W tej chwili w centrum Chorzowa realizujemy trzy duże inwestycje. Jedna to oczywiście inwestycja kolejowa realizowana przez PKP. Częściowo ona wchodzi na drogi, bo PKP także przygotowuje nowy układ drogowy w okolicach Zabrskiej, Raciborskiej, wielkie rondo na Strzelców Bytomskich i Truchana. To w sposób oczywisty wpływa też na sytuację drogową w mieście, ale efekty na pewno będą bardzo, bardzo piękne. W ramach tej inwestycji PKP przygotowuje także nie tylko nowe torowisko i w zasadzie buduje tą linię kolejową od nowa, ale także będzie otwarty nowy przystanek, powstanie nowy przystanek Chorzów Uniwersytet. Ten nowy przystanek będzie pewnym udogodnieniem dla osiedli, które są w pobliżu, czyli osiedla przy ulicy Żołnierzy Września Gwareckiej. PKP robi inwestycje, natomiast nam pozostaje przygotować dobrze teren, otoczenie nowego przystanku i w tym temacie przygotowujemy już koncepcję zagospodarowania nowego terenu wokół nowego przystanku. Będziemy szukać także finansowania unijnego, tak żeby powstało jakieś małe centrum przesiadkowe w tej okolicy. PKP także ułatwi poruszanie się samochodem po mieście, to znaczy znikną korki przy szlabanie kolejowym na Strzelców Bytomskich, co było jednak sporym problemem, zwłaszcza w godzinach szczytu. Nowy wiadukt kolejowy w okolicach ulicy Zabrskiej i Cieszyńskiej spowoduje jednak, że bezkolizyjnie, bez problemu będziemy przejeżdżać pod torowiskiem. Powstanie nowe rondo przy Strzelców Bytomskich Truchana, które ułatwi komunikację w tym zakresie, ułatwi też bezpieczny ruch samochodowy, ruch pieszy. Wszędzie też oczywiście powstaną ścieżki rowerowe, czyli także pod wiaduktem będzie możliwość przejechania rowerem, przejściem dla pieszych. My ze swojej strony czekamy oczywiście na dokończenie tego odcinka tutaj w centrum, czyli Strzelców Bytomskich, Raciborska i Truchana, ponieważ my realizujemy przy ulicy Truchana swoją własną inwestycję. Mówimy tu o modernizacji ulicy Truchana. Dzięki temu powstaną nowe miejsca parkingowe, oczywiście nowa jezdnia, również chodnik, nowe oświetlenie. No niewątpliwie ta ulica, która jest z jednej strony w samym ścisłym centrum Chorzowa, z drugiej strony nie była w żadnym zakresie reprezentacyjna. Będzie teraz pod kątem drogowym o wiele bardziej komfortowa. Tą inwestycję chcemy zrealizować, część ten etap, który jest zrealizowany, czyli od Strzelców Bytomskich do ulicy Żeromskiego jeszcze w tym roku. No i w drugiej połowie przyszłego, w drugim roku chcemy zrealizować odcinek wokół Szpitala Dziecięcego, czyli od Żeromskiego do Sienkiewicza. No, największą inwestycją drogą w Chorzowie jest Budowa nowego układu drogowego przy ulicy Katowickiej Metalowców, czyli tutaj mówimy o budowie nowego skrzyżowania na wysokości Krakusa Posti. Powstał już łącznik drogowy, czyli połączenie Metalowców z ulicą Krakusa wokół Muzeum Hutnictwa. To nowy układ drogowy pozwoli setkom i tysiącom nawet pracowników, którzy codziennie dojeżdżają z Chorzowa i z innych miast metropolii do tego, żeby swobodnie przyjechać samochodem, bez problemu również wyjechać. Nie tylko samochodem, ponieważ tam powstaje zintegrowany przystanek autobusowo-tramwajowy, więc można będzie przyjeżdżać także autobusem, także tramwajem, także pojawią się już pierwsze fragmenty ścieżki rowerowej, by komunikacja dla pieszych była dobra. Powstanie również nowe przejście podziemne na wysokości pomnika Powstańca Śląskiego i z drugiej strony właśnie te centrum przesiadkowe. No raczej szacujemy, że to będzie rok 2025. No nareszcie udało nam się rozwiązać problemy, które kryły się pod ziemią, czyli były ogromne pustki górnicze, sporo pozostałości po zabudowie hutniczej. Widać już powoli, że te prace nabierają kształtu, bo to, co było robione pod ziemią, czyli wszystkie sieci wodno-kanalizacyjne, gazowe i tak dalej, i tak dalej, to tego nie widać okiem kierowcy czy pieszego, natomiast no, to jest również ogromny zakres prac. W przyszłym roku, w roku 2024 na pewno będzie widać już nowe torowisko i także prace przejdą na drugą stronę ulicy.